Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do błyskawicznego, dyngusowego zestawienia najlepszych okazji, bo trochę zimnej wody na pewno Wam się przyda po niektórych z dzisiejszych okazji. Zapraszam. Utrzymując świąteczny nastrój, w tle zagra nam dzisiaj głośnik odporny na zachlapania. On się również pojawił w którymś z poprzednich moich zestawień. W pewnym momencie był dostępny wręcz za trzy i pół euro. Rewelacyjna oczywiście oferta. Gra również w miarę zadowalająco, głośno, ale szczególnie polecam go Wam słuchać przy postawieniu go poziomo. Wtedy niższe tony zdecydowanie się wzmacniają i dźwięk jest zdecydowanie pełniejszy. Zapraszam do odsłuchu i oczywiście do okazji. Dzisiaj wyjątkowo połączymy sobie polskie sklepy z Amazonem, natomiast tak czy inaczej pierwsza oferta pochodzi z polskiego sklepu i możecie pamiętać ten głośnik, bo on już wystąpił raz w moich zestawieniach za dwadzieścia dziewięć złotych w promocji i to sporej wtedy. W tym momencie spadł z ceny jeszcze bardziej do niecałych ośmiu. To jest, tutaj myślę, że nie trzeba komentować tej ceny. Rewelacyjna oferta, jeżeli zwłaszcza jesteście z Krakowa, bo tam jest odbiór osobisty za darmo, w ogóle się nie zastanawiać. Myślę, że to jest cena nie do pobicia, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości. Oczywiście okazja cenowa ogromna, to jest w granicach osiemdziesięciu procent obniżki. Rewelacja. Drugi z kolei głośnik to niestety Manta i chyba nie najlepszy model, natomiast jeszcze nie słyszałem akurat tej konstrukcji, oczywiście występującej pod mnóstwem innych nazw, natomiast obniżka jest ogromna, bo on zwykle kosztuje w granicach piętnastu do dwudziestu złotych i więcej. W tym momencie spadł z ceny we wszystkich tych trzech sklepach jednego właściciela tak naprawdę do dziesięciu złotych bez grosza. W Media Expercie oczywiście odbierzecie za darmo i też chyba nie ma problemów z ewentualnym zwrotem, więc jeżeli szukacie czegoś możliwie jak najtańszego, to myślę, że ta oferta jest również jak najbardziej godna rozważenia. Okazja cenowa spora. Trzecim głośnikiem na dzisiaj to również jest coś małego. California Access model C A piętnaście jedenaście, to jest wewnętrzna marka Komputronika, oczywiście również brandująca tylko cudze konstrukcje, więc ten głośnik występuje pod wieloma innymi również markami. Mm, tutaj za dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy to jest też bardzo duża obniżka, zwykle występuje w granicach siedemdziesięciu, jak widzicie, więc to jest najniższa cena, w jakiej chyba kiedykolwiek się pojawił. Dodatkowo, jeżeli się zalogujecie w klubie Komputronika, macie kolejne trzy złote mniej, czyli ten głośnik wtedy wychodzi dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dokładnie. Myślę, że również cena nie do pobicia. To jest konstrukcja wyposażona również chyba w membranę pasywną z tyłu. Nie wiem, czy w slot kart pamięci również musicie sprawdzić. Natomiast też wydaje mi się, że oferta nie do pobicia, okazja cenowa bardzo duża. Następna propozycja i znowu też Manta, model S P K czterdzieści pięć, ale tutaj również jest duża obniżka. On zwykle kosztował sześćdziesiąt dziewięć złotych, z tej ceny zaczynał, spadł trochę z ceny do pięćdziesięciu dziewięciu w kilku sklepach, natomiast w tym momencie jest to jeszcze większa obniżka na trzydzieści dziewięć w Apollo kropka p l. Nie wiem, jak ten głośnik gra, nie spodziewałbym się najlepszych osiągów oczywiście, ale może również zaskoczy jak poprzednia Manta, którą mogliście już zobaczyć w dwóch moich materiałach, do których Was również serdecznie zapraszam, jeżeli jeszcze nie widzieliście.
Więc myślę, że jak najbardziej okazja cenowa jest, zakup do rozważenia. Kolejną propozycją jest również okazja cenowa bardzo duża, to jest model Trust Lara. Dosyć duży głośnik, on waży chyba około jednego kilograma. Fajną ma rączkę do przenoszenia i oczywiście wyposażony jest w lampki L E D. W tym momencie za niecałe sześćdziesiąt jeden złotych w Empiku to jest ponad pięćdziesiąt procent obniżki względem tych standardowych cen, tam oscylujących wokół stu pięćdziesięciu złotych i więcej, więc jeżeli szukacie czegoś trochę większego, ciekawiej chyba wyglądającego, myślę, że też nie ma się co zastanawiać, myślę, że ta cena za długo się też nie utrzyma, okazja cenowa bardzo duża. Następna propozycja to również California Access, trochę większy model, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt w Komputroniku, zwykle kosztuje w granicach stu dwudziestu do stu trzydziestu złotych, to również jest bardzo duża obniżka. Głośnik trochę większy, może również lepiej grający, trzeba to sprawdzić, bo osobiście też jeszcze nie słyszałem, natomiast okazja cenowa jak najbardziej jest i daję Wam znać. Następna propozycja to już Creative, lepiej znana marka. Tutaj zaznaczę, że kolor niebieski jest jeszcze tańszy, w tym momencie siedemdziesiąt dziewięć złotych, w cenie, w jakiej się już też raz pojawił w moich zestawieniach, natomiast ta promocja w końcu znowu wróciła i również możecie go kupić w tej, y, najniższej do tej pory cenie. Natomiast kolor czarny jest dostępny za dwadzieścia złotych więcej, co również jest ceną jak najbardziej promocyjną. Do wyboru, do koloru, która wersja kolorystyczna Wam bardziej odpowiada. Następny głośnik to Xiaomi Mi, wciąż bardzo fajny głośnik i bardzo dobrze grający naprawdę jak na swój rozmiar. W tym momencie od dwudziestego trzeciego kwietnia nie w internecie, natomiast w salonach Rossmanna będzie dostępny za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co jest naprawdę rewelacyjną ceną jak za to, co on oferuje. Więc jeżeli interesowaliście się tą konstrukcją, to daję Wam znać, bo będzie naprawdę w bardzo korzystnej ofercie dostępny właśnie w salonach Rossmanna, może w sklepie internetowym również, ale podejrzewam, że raczej powinniście się nastawić na zakup w sklepie, w salonie, dlatego bo, y, te sztuki, które są jeszcze dostępne na stronie internetowym, podejrzewam, że wyprzedadzą się błyskawicznie. Kolejna propozycja pochodzi z Amazona niemieckiego. Tutaj macie darmową dostawę, jeżeli jeszcze dziesięć euro kolejne dobijecie w koszyku, więc myślę, że warto sobie czegoś jeszcze tutaj poszukać przy zakupie tego głośnika. Natomiast to jest w ogóle bezsprzecznie najniższa cena, w jakiej kiedykolwiek ten model wystąpił. Ostatnio Wam go prezentowałem tutaj za trzydzieści pięć euro, jeżeli mnie pamięć nie myli, co już było naprawdę bardzo korzystną ofertą, jak na to, ile on normalnie kosztuje. Zaczynał chyba z czterystu złotych. W kilku sklepach teraz polskich jest dostępny za dwieście kilkadziesiąt, natomiast tak czy inaczej to trzydzieści euro niecałe jest w ogóle bezkonkurencyjne, jeżeli chodzi o te oferty, które my mamy dostępne w naszym kraju i oczywiście również w całej Europie. To jest najniższa cena, jeżeli szukaliście akurat tego modelu albo po prostu czegoś trochę większego za wciąż bardzo korzystne pieniądze. Myślę, że oferta naprawdę godna rozważenia, okazja cenowa ogromna. Kolejny głośnik i również coś lepiej znanego, bo J B L Clip dwa, model, który się już również pojawił w moich zestawieniach, to jest w tym momencie najniższa cena, on w końcu wrócił znowu do tej promocyjnej sto dwadzieścia dziewięć, w których wcześniej też występował, natomiast wciąż regularnie to jest sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu złotych i więcej, więc obniżka cenowa jak najbardziej jest i daję Wam znać.
Kolejna propozycja pochodzi również z Amazonu niemieckiego. Model, który kilka razy chyba nawet już Wam przedstawiałem w moich zestawieniach, pojawił się z powrotem w tej atrakcyjnej, promocyjnej cenie czterdziestu pięciu euro. To jest bardzo niska cena względem tej sugerowanej chyba stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Wydaje mi się, że jeżeli szukacie czegoś bardzo wytrzymałego, z fajną taką klapką do schowania smartfona, o której Wam też już kilka razy wspominałem i pewnie nie najgorzej grającego, bo ta cena pierwotna była naprawdę wysoka, więc chyba coś musi sobą reprezentować oprócz bardzo mocnej obudowy. To myślę, że ta cena jest jak najbardziej atrakcyjna, okazja bardzo duża, jak najbardziej można się tym zainteresować. I ostatni model z niemieckiego Amazona na dzisiaj, L G. Tutaj wspomnę tylko, że w sklepie iBot, myślę, że część z Was może go doskonale znać, jest dzisiaj również w promocji dostępny większy model z tej serii L G. Mm, za również korzystne pieniądze, natomiast to jest chyba w granicach tysiąca złotych, jeżeli mnie pamięć nie myli, więc suma jak najbardziej, y, dużo wyższa. Natomiast tutaj niższy model również podobnie wyposażony, bo w C D ROM, mm, tutaj również możecie nagrywać po U S B z tych płyt właśnie, mm, te piosenki, to również jest fajna funkcjonalność. No i oczywiście sam głośnik, który powinien chyba grać nie najgorzej. Cena promocyjna jest, y, bardzo fajna, bo to jest dziewięćdziesiąt euro, gdzie on zwykle kosztował w granicach, zaczynał z dwustu, natomiast średnio to było później sto pięćdziesiąt. Obniżka bardzo duża, jeżeli szukacie czegoś stacjonarnego, bo tutaj wbudowanej baterii nie uświadczycie, myślę, że jak najbardziej godne zainteresowania. Kolejna propozycja z polskiego sklepu i wydaje mi się, że jedna z najkorzystniejszych tego zestawienia. J B L Playlist to również niestety jest model bez wbudowanej baterii, natomiast gra podobno bardzo dobrze. Bije na głowę ponoć J B L-a Xtreme, a kosztuje w tym momencie naprawdę dużo mniej. To jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, najniższa cena, w jakich kiedy, w jakiej kiedykolwiek się on pojawił. Zwykle to jest w granicach sześciuset złotych i więcej. Y, To jest bardzo duża promocja, dokładnie pięćdziesiąt procent względem tej sugerowanej początkowej. Jeżeli znowu szukacie czegoś stacjonarnego o bardzo dobrej jakości dźwięku, podobno, ja jeszcze nie słyszałem tego modelu, tak jak Wam wspomniałem, to myślę, że nie macie się co zastanawiać i kupujcie, póki jeszcze jest dostępny w tej kwocie, bo myślę, że ta cena również szybko się skończy. Wspomnę jedynie jeszcze, że dostępny jest również w kolorze niebieskim, jeżeli biały Was nie satysfakcjonuje. Kolejna propozycja również trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tym momencie to jest głośnik Harman Kardon Traveler z wbudowaną baterią, natomiast znacznie mniejszy oczywiście od tego J B L-a Playlist. W tym momencie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w Komputroniku, również dostępny w kolorze srebrnym za tę kwotę. To jest najniższa cena, w jakiej on się kiedykolwiek pojawiał. Raz już wcześniej również do tego poziomu spadł, o czym Was informowałem, natomiast ta promocja się dosyć szybko skończyła i w tym momencie z powrotem się pojawił w tej cenie, natomiast w sklepie Komputronik, wtedy to był, z tego co pamiętam, MediaMarkt. Jak widzicie, zwykle kosztuje sześćset złotych i więcej, promocja duża, jak najbardziej warta zainteresowania ze względu na cenę. Dźwiękowo nie wiem jak gra, bo jeszcze nie słyszałem, natomiast okazja jak najbardziej cenowa jest.
Następny model Marshall Acton, bardzo ceniony, zwłaszcza w ostatnim czasie i chwalony. Myślę, że bardzo dobra oferta w sklepie R T V Euro A G D, macie dodatkowy rabat czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. Już ta cena tutaj jest powiedzmy promocyjna, bo on zwykle kosztował znacznie więcej. Natomiast za te czterysta dwadzieścia dziewięć złotych do końca dnia dzisiejszego, ale jeszcze do piątej rano jutro, czyli do wtorku rano, możecie go kupić w tej promocyjnej cenie i myślę, że jak najbardziej on jest tego wart, tylko że znowu to jest model stacjonarny, bez wbudowanej baterii, ale gra podobno rewelacyjnie, cena również jest świetna. Jedną z ostatnich propozycji na dzisiaj jest już coś bardziej premium. Musaic M P pięć. To jest głośnik też bez wbudowanej baterii, natomiast wyposażony w takie funkcje jak Wi-Fi i inne sieciowe, więc jeżeli szukacie czegoś bardziej stacjonarnego do domu, premium w cudzysłowie, nie wiem, nie słyszałem, natomiast okazja cenowa jest bardzo duża, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Początkowo kosztował tysiąc pięćset, w ostatnim czasie w granicach chyba tysiąca, w tym momencie spadł z tej ceny jeszcze bardziej. Wydaje mi się, że producent zakończył już wsparcie dla tego modelu, o ile w ogóle się nie zawinął z rynku, co jeszcze nie oznacza, że nie warto się zainteresować jego produktami. Może rzeczywiście ten model gra dobrze. Doczytajcie recenzję, tutaj okazja cenowa bardzo duża, więc daję Wam znać. Przedostatnią okazją na dzisiaj jest Harman Kardon Aura Studio dwa. W tym momencie pojawił się w sklepie Cyfra E U na Allegro. Za te osiemset złotych jak najbardziej wart zainteresowania ze względu na bardzo korzystne opinie w internecie. Ja również tego modelu jeszcze nie słyszałem. Kilka razy Wam polecałem w moich zestawieniach poprzednią generację. O sto złotych tańsza była wtedy i teraz wciąż jest znowu w Empiku dostępna za sto złotych mniej. Wydaje mi się, że dźwiękowo one się nie powinny różnić, więc może sensownie jest kupić tą poprzednią, bo kosztuje sto złotych mniej, to jest zawsze jakaś oszczędność. Natomiast różnicę w specyfikacji znalazłem taką, że nowszy model ma mocniejszy sygnał Bluetooth, czyli powinien wytrzymać więcej ścian, jeżeli dzieli Was między głośnikiem a odtwarzaczem, albo po prostu odchodzicie na większą odległość, więc weźcie to pod uwagę, może wtedy warto dopłacić do tego nowszego modelu, tak czy inaczej cena jest promocyjna, bo on zwykle kosztuje powyżej tysiąca złotych. I ostatnia okazja na dzisiaj, J B L Boombox. W tym momencie w promocji dostępny za tysiąc czterysta dziewiętnaście złotych chyba nawet w sklepie Cyfra E U. Tutaj niestety nie jest widoczna na ceneo ta oferta, natomiast Allegro to również jest ich oferta, ale cztery złote droższa. Może z tym planem Smart Allegro będziecie mieli darmową dostawę, a w sklepie Cyfra E U nie i wtedy tak czy inaczej taniej wyjdzie u nich kupić na Allegro, ale cena jest oczywiście promocyjna, bo on zwykle kosztuje tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych i więcej. Ta cena tysiąc pięćset pięćdziesiąt i tak jest obniżona, bo zwykle kosztował jeszcze więcej. Myślę, że jeżeli szukacie czegoś głośnego i też odpornego stosunkowo, jak najbardziej godna, e, rozważenia opcja. To wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że część przynajmniej okazała się jak zwykle atrakcyjna i do zobaczenia w następnych, już dłuższych materiałach. Wszystkiego dobrego!